Jednym z głównych wątków, który omawialiśmy w poprzednim odcinku, był ten dotyczący potencjalnej walki
Kurwa, jakie zdjęcie Dubiela. Co to kurwa w ogóle ma być? <laughs> Co to jest za zdjęcie? To jest prawdziwe zdjęcie? Ciekawe, czy w ogóle przez to, co sobie powstrzykiwał sobie Dubiel, nie? To on już chyba o tym otwarcie mówił. I ciekawe, czy na przykład przez to to jest ciężej go znokautować, bo to są takie poduszeczki. <laughs> Ten kwas to jest taka poduszka i on ciosów teraz nie czuje.
Amadeusza Ferrariego z Kacprem Błońskim oraz Marcinem Dubielem na jednej gali. Były już władca piekieł w wywiadzie dla MMA Bądź na bieżąco dość ofensywnie oraz krytycznie wypowiedział się o umiejętnościach sportowych dwóch wcześniej wymienionych influencerów i nie omieszkał powbijać im kilka mocniejszych szpilek, przy czym to Błońskiemu oberwało się
Ale dziwne. Kurwa, wystarczy brodę zapuścić i już, kituwa. Po co sobie takie tam pstrzyki robić?
najbardziej.
Ten gość ma niewyparzony ryj, a ja mu ten ryj zamknę. Nie dość, że na konferencjach, to później mu go połamię w klatce. Więc czy inaczej, bo ty spytałeś, czy będą dla mnie wyzwaniem. Ani jeden, ani drugi dla mnie nie jest wyzwaniem. Dla mnie dwóch boomów znokautować to jest kurwa pestka.
Amadeusz ostatnio coś rzucał, że robi ten Trans TV znowu, tylko że polska edycja.
Nie ma problemu, zapraszam obu.
Czyli na jednej gali.
Tak, dla mnie to jest scenariusz idealny.
Mirosław Okniński, a więc główny trener Amadeusza, w bardzo ostrych słowach wypowiedział się z kolei o jego drugim potencjalnym rywalu Marcinie Dubielu, określając go mianem człowieka w gumce na głowie, któremu brakuje lojalności i którego nie darzy sympatią.
Ja go nie lubię, jest nielojalny. Dubiel to taka chorągiewka, jak większość sprzedajna za pieniądze i to wszystko.
Ferrari mówi, że na jednej gali dwóch.
Tak, to ja się zgadzam, ale pierwsze chcę Dubiela. Pierwsze chcę widzieć, jak Ferrari rozwala głowę Dubielowi. To będzie fajne.
Przedwczoraj Marcin Dubiel zdawkowo odniósł się do wypowiedzi Amadeusza Ferrariego na Twitterze oraz na Instastories, pisząc „Farmazeusz w akcji”, a następnie tego samego dnia odpalił na Twitchu streama, podczas którego obszerniej skomentował słowa potencjalnego rywala oraz trenera Oknińskiego. Dubiel m.in. ocenił, że Amadeusz przesadził ze swoimi wypowiedziami i nagadał głupot oraz szybko wycofał się ze swoich słów dotyczących walki z dwoma influencerami na jednej gali w momencie, gdy zostały poczynione kroki do sfinalizowania takiego zestawienia.
Pewno wiem, że Amadeusz Ferrari kurwa w kosmos odleciał. Jak zaczął pierdolić głupoty. Ja wam powiem tak, ja Amadiego lubię, ja go dalej lubię, nie? Ja kurwa zawsze będę pał do niego sympatią, ale już kurwa taki farmazon nagadał. W ciągu kurwa jednego dnia, w ciągu 10 minut dostał decyzję na swoje słowa i już zdążył od razu
Marek, ja po prostu uważam coś takiego, że jeżeli nie potrafisz znaleźć maila do kogoś, to wiesz, ta twoja propozycja jakaś, podejrzewam, że jakaś biznesowa, no to już jakby tak na to patrzę, nie? Jeżeli ktoś nie potrafi znaleźć maila do kogoś, no to ja tak średnio już patrzę na taką propozycję, nie? Dlatego daruj może sobie tą. Dzięki za donaty, ale przypuśćmy, że nie jestem zainteresowany, nie? Zwłaszcza, że no nie ciężko jest znaleźć mojego maila. W chuj kurwa prosto.
kurwa się z niej wycofać.
Nie trzeba było długo czekać na reakcję Ferrariego, który zaprzeczył wersji zdarzeń przedstawionej przez Dubiela, zapewniając, iż jego narracja z wywiadów nie uległa zmianie i w rozmowie telefonicznej z prezesem Fejmu również wyraził chęć do batalii z Dubielem oraz Błońskim na jednej gali. Amadeusz ponaglił również Dubiela do sprostowania jego nieprawdziwego komunikatu w internecie.
Tak jak powiedziałem na wywiadzie, tak samo dzisiaj w życiu realnym powiedziałem Rafałowi Pasternakowi, jak do mnie zadzwonił i zapytał, czy pierdolę tych dwóch Oskarków na jednej gali, to odpowiedź była jednoznaczna, oczywiście, że tak. Później dzwonisz do mnie i mówisz, że na internecie pewne słowa padły, ale ty nie wiedziałeś, więc spoko to z twojej strony, że zadzwoniłeś do mnie i to sobie wyjaśniliśmy, ale widzę, że nie wyjaśniłeś tych słów na internecie. Byłoby miło, a propos odwoływania słów, żebyś ty odwołał swoje w internecie, skoro zaznajomiłeś się z faktami, że jak tylko dostałem telefon, to powiedziałem, że mogę wam zrobić kuku.
Wracając do wtorkowego streama Dubiela, ten wspólnie z Natsu odpalił oraz odniósł się do wywiadu Mirosława Oknińskiego, który przytaczaliśmy przed chwilą i w którym trener bardzo krytycznie wypowiedział się o influencerze oraz jego poczynaniach. Marcin nie pozostał dłużny i w reakcji na krytyczne słowa, które padły w jego kierunku, w równie ofensywny sposób wypowiedział się o Oknińskim, zarzucając mu m.in. oszukiwanie ludzi na pieniądze.
Czy wiesz, jeżeli chodzi o człowieka w gumce na głowie, bo tak go nazywam,
Jeszcze serio ktoś jeszcze to wypomina? Wiesz, coś.
Nie, on kurwa nic nie i tak, słuchaj.
On pewnie nawet nie wie, o co chodzi, nawet tego nie widział.
Tak, no bo tego nie ma, nie?
ja go nie lubię, jest...
I kurwa, z mojej strony to samo. Nie było tak. Było tak, że ja przyszedłem do niego trenować i ja byłem bardzo lojalny wobec niego, bo ja nawet nie chciałem odchodzić. Natomiast
Tak, Korzenioju to mój mail, ale mam też wiele innych. Jeżeli masz jakiś mail przypisany oficjalnie do kanału, albo jest na oficjalnym Instagramie, albo gdzieś, no to jest to mój mail.
do kontuzji, której ja nie mogłem w ogóle wyleczyć, zresztą do teraz się z nią borykam na tych treningach.
Czy nie uważasz, że cofasz się w rozwoju intelektualnym, jak oglądasz ciągle te gale? Czy wiesz co, traktuję to jako rozrywkę. Lubię oglądać gale, jak się tłuką influencerzy. Bo wiesz, chodzi o to, że ja ich znam wszystkich, nie? Więc to tak jakbym po szkole sobie usiadł i oglądał, jak koledzy się tłuką za rzeczką na przykład, nie? I tak to traktuję. Nikomu się nie dzieje krzywda, w sensie, wiesz, biją się, ale no sędzia tam czuwa, wie kiedy przerwać.
I kurwa niczego się tam nie nauczyłem, po prostu musiałem zmienić trenera, bo ja nawet nie wiedziałem, jak mam
Błogosławię Karolinę i Piotrka. Błogosławię wam.
lewego prostego wyprowadzić, niczego się nauczyłem.
Dubiel to taka chorągiewka, jak większość sprzedajna za pieniądze i to wszystko.
Totalnie, nie, no on jest nienormalny, no. Nienormalny, to jest kurwa staruch, któremu się naprawdę we łbie pojebało. Wszystkich tak oszukuje, tam kurwa ludzi na hajs, pierdoli takie kocopoły, żeby się jak najgłośniej mówiło.
Ciekawym wątkiem, do którego również odniósł się Marcin Dubiel na streamie, było skarcenie go przez przebywającego aktualnie za kratami Freak Fightera Pawła Scarface'a Bombę. Ferrari w wywiadzie dla MMA
Czy jestem uzależniony od energetyków? Niby wydaje się, że tak, ale chyba nie. Ja po prostu mało przyjmuję płynów.
I często lubię tego energetyka. Powiem wam, że w energetykach mi się podoba moment otwarcia, jak jest zimny i te pierwsze łyki, jak jest gaz. A później to już mogę odstawić. Jakoś tak mam, nie? Że chyba jestem uzależniony od tego uczucia, jak ten gaz, jakoś te podniebienie, coś bardziej takiego. Dziwne to bardzo.
Bądź na bieżąco przytoczył nieznaną wcześniej historię, według której
Nie boisz się o serducho? No kurwa, powoli się zastanawiam.
pogromca paszy został kolokwialnie mówiąc ustawiony do pionu przez Pawła
Dzisiaj w ogóle miałem mega pojebany... Niby miałem rano wstać, ale okej, później się okazało, że nie muszę, no ale ciągle myślałem, że muszę rano wstać. Się obudziłem jakoś o 7:00, miałem niedocukrzenie, nie? Ale jakieś takie kurwa pojebane to niedocukrzenie, że mi cukier długo nie chciał wzrosnąć i dużo zjadłem, bo się bałem, że mi nie wzrośnie. No ale dobra, wzrósł mi już później jak spałem. A jak mam bardzo wysoki cukier, to mam mega kurwa popierdolone sny. I miałem taki mega dziwny sen, nie? Że byłem na jakiś kurwa rozdaniu Oscarów i miałem wręczyć jakąś nagrodę, nie? Ale taki babsztyl był niemiły na zapleczu i wiecie, no ja Polak, no to ja nie znam tych wszystkich gwiazd amerykańskich, nie? Bo się nie interesuję tak. A ona mówi, że no będziesz wręczał jakiejś tam zasłużonej pani, jakiejś Alinie, coś tam, nie? Ja mówię, a która to jest? A ta, pfuh, coś mi tam gada po końcu, że chyba sobie pan żartuje, nie? A ja, kurwa! <laughs> I to zacząłem się kłócić z nią i mnie wyprosili, ale drugim wejściem jakby się z powrotem wbiłem na moje miejsce, ale już nie dawałem tej nagrody, mówię jebać. I sobie usiadłem i coś tam, no i już tak kurwa nie pamiętam, nie rano to jeszcze pamiętałem. Właśnie mówiłem, Monika, chodź ci opowiem, a ona nie przyszła i teraz już mi wyleciało z głowy, ale wiem, że był fajny, nie? <laughs> Coś tam dalej było fajne, ale już nie pamiętam. Bo były jakieś jeszcze atrakcje. No.
Bombę za to, że wypisywał do jego ówczesnej dziewczyny oraz freakfighterki Zusje.
No bomba tam złapał poza kulisami Dubiela, no wyliściował go, wiesz, cieć w tył głowy, idź do domu,
Lara, witamy wśród wilków. Au.
chłopaku, wiesz, o co chodzi.
Czekaj, czekaj.
Że bomba zbił Dubiela?
Bomba zliściował Dubiela?
No tak, była tam ileś miesięcy temu taka sytuacja, jak Dubiel coś tam kiedyś do Zusie wypisywał, to bomba go złapał na żywo, tam go wyliściował, kurwa, wytargał za ucho.
Dubiel do Zusie wypisywał? Przecież jakby Dubiel do Zusie wypisywał, to ona by stworzyła z nim chętnie związek pod wyświetlenia, tak jak stworzyła sztuczny związek z Amadeuszem. To nie kumam.
Zusia odmówiła Dubielowi? <laughs> Sztucznego związku pod wyświetlenia, czy co? O co tu chodzi?
Ucho, wiesz, kopa w dupę.
Marcin na live'ie poniekąd potwierdził, że miała miejsce tego typu sytuacja, lecz nie doszło do aż tak dotkliwych rękoczynów, jak opisywał Ferrari. Dubiel przedstawił
A co to za nagranie było?
również szczegóły zajścia oraz jego szerszy kontekst.
I nagle stary kurwa, podchodzi ktoś do
Stream i real, tak?
mnie od tyłu i mnie kurwa włosy, nie? Wiesz, ja w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje, nie? Ja mówię tak, jak jeszcze raz kurwa będziesz coś tam do mojej dziewczyny, to cię zaje. Kurwa, myślałem, że on żartuje, bo to było dla mnie tak absurdalne.
To ciekawe, co ten Dubiel wypisywał do tej Zusie.
Tym bardziej, że wiesz, jakby no ja z nią gadałem tylko w kontekście tego, że miała z nami zamieszkać.
No tak.
Że wiesz, że jakby się zaśmiałem, ale on pociągnął, ale tam nie doszło do spięcia, bo tam ochrona była i tak dalej. Ale ja później strasznie się do niego spierdoliłem. No i mieliśmy kosę taką lekką i jakoś po, nie wiem, miesiącu czy dwóch przyszedł i mnie przeprosił sam. Powiedział, że on nie wiedział, że ona mu nagadała głupot. Ona ma tak, że pierdoli głupoty, ona jest taka dziwna czasem. No i nagadała mu głupot, że ja do niej niby zarywałem. Oni w ogóle chyba porobieni
Będzie sep, jak będę organizował, to ogłoszę.
jacyś tam byli na tym.
Kacper Błoński, a więc drugi z duetu influencerów, który ma zmierzyć się z Ferrarim na jednej gali, w odpowiedzi na deklarację Amadeusza, który zapowiedział, że znokautuje Crushera już w pierwszej rundzie, zaproponował układ, według którego jego rywal będzie mu płacił za każdą przetrwaną odsłonę walki oraz dostanie dodatkową gotówkę za wygranie pojedynku.
Zapowiedziałeś, że puszczasz mnie do spania już w pierwszej rundzie, więc za każde 3 minuty, które spędzę z tobą w klatce, wysyłasz mi 33 333 zł. Czyli łącznie za całą walkę wysyłasz mi 100 koła, a jeśli przegrasz ze mną walkę, to podwajasz stawkę.
NFZ nałożyło
No dobra, ale to powinno też iść w drugą stronę, nie? Że jak Błoński przegra, no to Błoński płaci wtedy Ferrariemu.